Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Barcelona potwierdza, Messi chce odejść. Antonio Conte został oszukany, stracił 30 milionów euro. Ronaldinho po 5 miesiącach wyszedł z aresztu. Kai Havertz o krok od Chelsea. Pirlo potwierdza, Higuain opuści Juventus. Klopp uważa, że Bayern miał szczęście w Lidze Mistrzów. Sterling imprezował z Boltem, który jest zakażony koronawirusem. Wczoraj na kanał przyszło ponad 1100 nowych widzów. Witam wszystkich serdecznie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, a interesujesz się piłką nożną, zachęcam do subskrypcji kanału na dole po codzienny zastrzyk futbolu, bo filmy pojawiają się oczywiście codziennie. W dzisiejszym filmie m.in. będzie o odejściu Messiego z FC Barcelony i tutaj pytanie do ciebie, w jakim innym klubie widziałbyś Argentyńczyka? Daj znać koniecznie na dole w komentarzu, a jeżeli nie chce ci się, co oczywiście rozumiem, no to chociaż zostaw kciuka w górę, tak żeby zostawić po sobie jakiś ślad. Pod wczorajszym filmem ponad 16 tysięcy łapek w górę. Jesteście niesamowici, po prostu rekordy niesamowite. Sierpień, nigdy nie mieliśmy takiego. Dzięki jeszcze raz za wszystko, no i lecimy z newsami. Miłego oglądania. Cały piłkarski świat jest w szoku. Lionel Messi zadeklarował włodarzom FC Barcelony, że chce odejść z klubu. Według hiszpańskiego radia Onda Cero Argentyńczyk chce skorzystać z klauzuli, która pozwala mu jednostronnie wypowiedzieć kontrakt. Jednak czy Argentyńczyk tak łatwo będzie mógł odejść? Według byłego prezydenta Dumy Katalonii Joana Gasparta niekoniecznie. Messi nie może odejść. Odejdzie dopiero w 2021 roku. Widziałem jego kontrakt i jest bardzo jasny. Klauzula wygasa w czerwcu i nie ma już odwrotu. Klub zareagował niemal natychmiast, przygotowując pismo, w którym Barca wyraża pragnienie, aby Messi został na Camp Nou i grał tu aż do zakończenia kariery. W związku z tymi sensacyjnymi doniesieniami rozpoczęła się fala protestów nieopodal stadionu. Protestujący żądają rezygnacji Bartomeu ze stanowiska prezydenta klubu. W internecie pojawiły się już z tego nagrania. Hiszpańskie media zapowiadają, że najbliższe dni w Barcelonie będą bardzo gorące. Temat odejścia Messiego nie został jeszcze oficjalnie potwierdzony, jednak już pojawiają się głosy o tym świadczące. Na Twitterze Carles Puyol wyraził wsparcie dla swojego byłego klubowego kolegi. Natomiast premier katalońskiego rządu wydał następujący komunikat. Katalonia zawsze będzie twoim domem. Bardzo dziękuję za cały ten czas radości i nadzwyczajnego futbolu. Mieliśmy szczęście dzielić kilka lat naszego życia z najlepszym piłkarzem na świecie i szlachetnym sportowcem. Nigdy o tobie nie zapomnimy.
Inter Mediolan pod wodzą Antonio Conte zaliczył całkiem udany sezon. Niestety nie udało się ani przełamać hegemonii Juventusu we Włoszech, ani sięgnąć po międzynarodowy triumf w Lidze Europy. Pomimo tego praca włoskiego szkoleniowca oceniana jest pozytywnie. Brak trofeów nie jest obecnie jedynym zmartwieniem Conte. Według portalu Football Italia.net trener powierzył swoje pieniądze kilku firmom inwestycyjnym w Wielkiej Brytanii. Jego fundusze miały zostać pomnożone i przelane w czerwcu. Niestety okazało się, że Włoch został oszukany na ponad 30 milionów euro. Według doniesień La Repubblica zatrzymany został Massimo Bochicchio, który jest podejrzanym w tej sprawie. Zajęty został jego majątek, który będzie mógł zostać wykorzystany do spłacenia wszystkich zobowiązań liczących łącznie ponad 60 milionów euro. Łącznie oszukanych zostało 7 osób. Przygoda Ronaldinho w Paragwaju powoli dobiega końca. Brazylijczyk oraz jego brat Roberto de Assis zostali wypuszczeni z aresztu po około 5 miesiącach. Rodzeństwo zostało zatrzymane po tym, jak przyłapano ich przy posługiwaniu się fałszywymi paszportami. O zniesieniu aresztu poinformował sędzia Gustavo Amarilla na łamach ESPN. Środek zapobiegawczy w postaci aresztu został zniesiony. Nie ma już żadnych ograniczeń nałożonych przez paragwajski wymiar sprawiedliwości. Prawnicy Ronaldinho wypracowali z paragwajskim sądem porozumienie, według którego były piłkarz wraz ze swoim bratem zapłacili 190 tysięcy dolarów. Dodatkowo przyznali się do winy. Teraz Brazylijczyków czeka powrót do ojczyzny. Z pewnością te 5 miesięcy niesamowicie dłużyło się braciom. Jednak większość tego czasu spędzili w luksusowym hotelu, organizując liczne imprezy i spotkania. Co ciekawe, teraz gdy Ronaldinho będzie chciał opuścić Brazylię, będzie musiał to zgłosić paragwajskim urzędnikom. Londyńska Chelsea kandyduje do króla letniego okienka transferowego. Jak do tej pory drużynę The Blues wzmocnili Timo Werner i Hakim Ziyech. Teraz wszystko wskazuje na to, że o krok od podpisania kontraktu jest Kai Havertz. Według doniesień Daily Mail Chelsea dogadała się z Bayerem Leverkusen co do kwoty transferu. Ma ona wynosić łącznie 100 milionów euro po spełnieniu wszystkich bonusów zawartych w umowie. Anglicy umówili się z Niemcami, że całą kwotę spłacą w kilku ratach. Dodatkowo The Sun twierdzi, że młody Niemiec będzie zarabiał najwięcej w klubie. Według nieoficjalnych informacji jego tygodniówka ma wynosić aż 310 tysięcy funtów. Nikt tyle w Chelsea obecnie nie zarabia. 21-latek stoi przed bardzo dużym wyzwaniem. Wszystkie oczy będą zwrócone na niego. W końcu Chelsea nie podpisuje tak wysokiego kontraktu z pierwszym lepszym niemieckim piłkarzem. To, o czym mówiło się ostatnio w kontekście Gonzalo Higuaina, znalazło oficjalne potwierdzenie. Andrea Pirlo podczas jednej z konferencji prasowych przyznał, że nie widzi miejsca dla Argentyńczyka w swoim zespole. Rozmawiałem z Higuainem. To osoba, którą bardzo podziwiam. On osiągnął wiele w Juventusie. Zdecydowaliśmy jednak, że nasze drogi muszą się rozejść. On nie jest częścią naszego projektu. 32-latek ma ważny kontrakt do czerwca przyszłego roku. Juventus chce go rozwiązać za porozumieniem stron. Gdzie miałby trafić Higuain? Według niepotwierdzonych informacji napastnikiem interesują się drużyny River Plate oraz LA Galaxy.
Pirlo został również zapytany o to, kto zastąpi Argentyńczyka. Włoski szkoleniowiec odpowiedział wymijająco. Rozmawiam z kierownictwem klubu i oni wiedzą, jakich zawodników chcę. Publicznie nie będę jednak o tym mówił. Czy to będzie Arkadiusz Milik? A może Edin Dzeko? O tym przekonamy się za jakiś czas. Bayern Monachium w imponującym stylu sięgnął po wygraną w Lidze Mistrzów. Niemiecka drużyna wygrała wszystkie możliwe spotkania, co nigdy nikomu wcześniej się nie udało. Według Jurgena Kloppa, który przez wiele lat rywalizował z Bayernem w Bundeslidze, Bawarczykom sprzyjało szczęście. Bayernowi trochę się poszczęściło, że pośród całego chaosu z terminarzami lig ich najlepiej pasował do Ligi Mistrzów. W tej chwili to zdecydowanie jedna z najlepszych drużyn. Byli rewelacyjnie przygotowani. Mają zawodników światowej klasy na każdej pozycji i wszystkich w odpowiednim wieku. Przypomnijmy, rozgrywki Bundesligi zakończone zostały 27 czerwca. Dla porównania La Liga zakończyła swoje zmagania 19 lipca, Premier League 26 lipca, a Serie A 2 sierpnia. Francuska Liga w ogóle nie wznowiła swoich rozgrywek. Sami wiecie, kto znalazł się w półfinałach i sami możecie z tego wyciągnąć wnioski. Manchester City w fatalnym stylu przegrało z Olympique Lyon w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Wszyscy pamiętamy, jakie pudło zaliczył wtedy Raheem Sterling. Według nieoficjalnych informacji piłka po jego uderzeniu krąży gdzieś w kosmosie obok piłki Sergio Ramosa. Wróćmy jednak na ziemię. Anglik w ramach urlopu postanowił wziąć udział w imprezie, na której towarzyszył Usainowi Boltowi. Jamajczyk po spotkaniu poczuł się gorzej. Postanowił zrobić sobie test na obecność koronawirusa w organizmie. Okazał się on pozytywny, o czym poinformował minister zdrowia Jamajki. Według informacji Sky Sports reprezentant Anglii również poddał się testowi, który okazał się negatywny. Za kilka dni przetestowany zostanie jeszcze raz, aby wykluczyć możliwość zakażenia się koronawirusem. Ze wspomnianej imprezy w sieci pojawiło się sporo nagrań, na których zupełnie zignorowano maski oraz dystans społeczny. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do ocenienia filmu i subskrypcji kanału na dole po codzienny zastrzyk futbolu. Widzimy się już jutro, do zobaczenia!